Moi drodzy, stała się rzecz bardzo ciekawa, ponieważ jest prawdopodobnie gdzieś jakaś nowa metoda na kopiowanie itemów, kopiowanie petów w Roblox Pet Simulator X. Więc słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Został zablokowany trade właśnie w tej grze, więc tym bardziej ciekaw jestem, co Preston zrobi z tymi wszystkimi osobami, które zaczęły, słuchajcie, kopiować te pety. Bardzo dużo kopiowania petów było na wielką, ogromną skalę. I co w tym stanie się, co w tym wypadku będzie? Na razie mamy trady zablokowane, jak widzicie. I to właśnie, tak jak mówię, wspomniałem, jest to spowodowane tym, że ktoś, czy dużo osób zaczęło kopiować pety na ogromną skalę i to pety te, które nie powinny być kopiowane. Jestem pewien, że jakiś człowiek bez mózgu zaczął kopiować Huge Pegasusy, nie? No bo to łatwo sprawdzić, tych Huge Pegasusów jest tylko ile tam, 10, 12? Jak ktoś zaczął to kopiować <laughs> i nagle się zrobiło milion Huge Pegasusów, to mogłoby być ciekawe, nie? <laughs> No nie? Ej, dajcie znać, co o tym myślicie.